Cześć wszystkim! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o polskim lekkim pojeździe uderzeniowym Wirus, opracowanym w ramach programu Żmija, którego dostawy właśnie się rozpoczęły. Zapraszam do oglądania. Pojazd Wirus powstał w odpowiedzi na wymagania stawiane przez MON w ramach prowadzonego programu pojazdów dalekiego rozpoznania pod kryptonimem Żmija. Spółka Concept, bazując na wymaganiach programu, postanowiła zbudować zupełnie nowy pojazd, przy czym by ograniczyć koszty i czas takiego przedsięwzięcia, postanowiono w dużym stopniu bazować w nowej konstrukcji, wykorzystując rozwiązania i podzespoły dostępne już na rynku. Dlatego zdecydowano się na wykorzystanie podwozia Toyoty Hilux. W 2013 roku pracę włącznie z firmą Concept nad dalszym rozwojem tego wozu podjął Polski Holding Obronny. Pierwszy prototypowy pojazd oznaczony LPU-1 zaprezentowano na targach MSPO w 2012 roku. Pojazd LPU-1 Wirus stanowi rozwinięcie kolejnych, bardziej zaawansowanych technicznie wersji, takich jak LPU Wirus 2, Wirus 3 oraz LPU Wirus 4. Konsorcjum złożone z Polskiego Holdingu Obronnego i firmy Concept otrzymało zlecenie na dostawę 118 pojazdów LPU-1 w ramach programu Żmija w 2017 roku. Dostawy miały rozpocząć się na początku 2020 roku, jednak odsunęły się trochę w czasie ze względu na pandemię COVID-19. Obecna, czyli pierwsza dostawa 25 wozów trafiła głównie do II Hrubieszewskiego Pułku Rozpoznawczego oraz 9 Warmińskiego Pułku Rozpoznawczego i Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu. Miało to miejsce dnia 7 grudnia bieżącego roku. Wtedy otrzymano pierwsze 25 pojazdów rozpoznawczych Żmija, bo tak one będą się nazywać w Wojsku Polskim. I pierwszy ze wspomnianych pułków wzbogacił się o 18 nowych pojazdów, do drugiego trafiło 5 maszyn, a pozostałe dwie trafiły właśnie do Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu. Łącznie do Wojska Polskiego ma zostać dostarczonych 118 pojazdów Żmija. LPU-1 Wirus to lekki pojazd uderzeniowy dla wojsk specjalnych oraz wojsk dalekiego rozpoznania, zaprojektowany i produkowany przez spółkę Concept. W założeniu ma on pozwalać na przewożenie załogi złożonej z trzech żołnierzy, którzy mogą prowadzić autonomiczne działania rozpoznawcze przez co najmniej tydzień. Masa własna tego wozu wynosi 1700 kg i pozwala on zabrać ze sobą 900 kg ładunku, co przy napędzie w postaci silnika wysokoprężnego o mocy 181 koni mechanicznych pozwala na osiągnięcie wymaganej w umowie prędkości 140 km na godzinę na drodze oraz 100 km na godzinę w terenie.
Silnik ten dodatkowo może być zasilany olejem napędowym lub paliwem do turbinowych silników lotniczych. Jak podaje MON, pojazd ten przystosowany jest do transportu kolejowego, morskiego, drogowego i lotniczego, w tym na zwisie pod śmigłowcem, może być również desantowany metodą spadochronową. Nadwozie Żmii, w tym podłoga i zabudowa tylnej części, wykonane są z kompozytów węglowych, a całe nadwozie jest odpowiednio przystosowane do naszych warunków klimatycznych, czyli ogrzewane. Same pojazdy posiadają obrotnicę pozwalającą umieścić na nie uzbrojenie, choćby w postaci KM-u, granatnika, moździerza. O ile się nie mylę, te dostarczane do Wojska Polskiego posiadają karabin maszynowy NSW. Zgodnie z założeniami pojazd ma być wykorzystywany do dalekiego rozpoznania, rozpoznania na tyłach przeciwnika i trafi właśnie do naszych wojsk rozpoznawczych. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał Wam się podobał, jak również mam nadzieję, że był rzeczowy. Trzymajcie się i do następnego materiału.